Na samym początku musimy wywiercić otwór w naszym drzewie. Ja sobie zaznaczyłem już tutaj w tej brzózce. Powinniśmy to zrobić nie za wysoko, mniej więcej do pół metra nad ziemią. Ja tutaj mam około 40 cm. I do tego bardzo dobrze jest znaleźć sobie pochyłe drzewo i właśnie na tej pochyłości od tej dolnej strony. No więc wywierćmy otwór. Jeszcze jedna rzecz, otwór dobrze jest wiercić lekko pod kątem skierowany w dół. Myślę, że nasz otwór jest już gotowy. Nie jest zbyt głęboki, ale cieknie nasz sok dosyć obficie. Wygląda to mniej więcej tak na głębokość. Muszę teraz uciąć kawałek patyczka, najlepiej właśnie brzozowego, który posłuży nam jako rynienka. Ok, wybrałem mniej więcej fragment o podobnej grubości jak nasze wiertło. Zaznaczyłem sobie go, jak widzicie, tutaj oraz tutaj. Teraz go skrócę, albo pierwszy okoruję, żeby mi się wygodniej trzymało.
Teraz muszę wykonać taką rynienkę, którą nasz sok będzie spływał do butelki. Myślę, że ma już odpowiednią głębokość. Oczywiście robię ją tylko na początku, ponieważ jak wbiję, to nadmiar obetnę. Musiałem zrobić nową rynnę, ponieważ tamtą zrobiłem z za cienkiego patyczka. W każdym bądź razie konstrukcja jest taka sama. Okrągły patyczek, który jest spłaszczony u góry, w nim jest zrobiony rowek i na końcu jest lekkie ścięcie, żeby się lepiej dopasował do naszego drzewa, do naszego otworu w drzewie. Skróciłem go i będziemy go teraz wbijali. Oczywiście muszę go wbijać naszą płaską stroną z rynienką do góry. W drugiej wersji zostawiłem korę, ponieważ jak widzicie, ona się teraz ładnie dopasowała do kształtu otworu. Wy tego jeszcze nie widzicie, ale ja już widzę, że nasza rynienka działa i sok płynie w niej. Muszę teraz uciąć nadmiar i założyć butelkę.
Jak już widzicie, bardzo ładnie kapie. Na samym końcu tego patyczka, który specjalnie oderwałem w ten sposób. Ok, jak widzicie, zaczęło już bardzo ładnie kapać i nasz sok jest klarowny. Teraz mogę wziąć butelkę plastikową, założyć ją na nasz tutaj zestaw, że się tak wyrażę. Ale żeby nam nie spadło w takiej sytuacji, muszę jeszcze go zabezpieczyć sznurkiem. Proszę bardzo, właśnie w ten sposób pozyskujemy sok z brzozy. Moim zdaniem najbardziej opłacalną, efektywną metodą. Butelka, kranik i ok. Ok, to już koniec naszego dzisiejszego filmu. Możemy teraz zadać jeszcze jedno pytanie. Po co nam ten sok z brzozy oraz jak długo się go przechowuje? Po pierwsze, jest bardzo smaczny oraz bardzo zdrowy. Nie będę Wam może pisał teraz o wszelakich dobroczynnych funkcjach tego soku z brzozy. Po prostu Wam podlinkuję pierwszy z Google'a, nie to, że jakoś reklamuję, artykuł, w którym to się znajduje. Dokładnie sobie przeczytacie, żebym nie przytaczał jakichś trudnych nazw, których i tak ani ja, ani Wy nie zrozumiecie. A jeśli chcecie się o tym dowiedzieć więcej, to po prostu sobie to przeczytacie. Czy można go przechowywać? Z tym jest trochę problem. Teoretycznie można by go zamrozić, jednak jest to dosyć uciążliwe po pierwsze, a po drugie traci pewną część swoich wartości odżywczych. Można tak samo robić z tego wina. Ja akurat nigdy nie robiłem, więc Wam nie nagram przepisu, jak to się robi, oraz syropy. Tutaj próbowałem, jednak chyba zrobiłem coś źle, dlatego tak samo Wam nie chcę pokazywać tego filmu. Musimy zapamiętać o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Po pierwsze, nie możemy tego robić w miejscach do tego niedozwolonych, czyli na przykład nie na naszym terenie. Nie wiem niestety, jakie jest do końca prawo w lasach państwowych, jednak podejrzewam, że może być z tym pewien problem, bo jest to kaleczenie drzew. Ja to robię u siebie na działce, do tego robię to na drzewie, które jest złamane przez wiatrołom i tak będzie, przepraszam, które jest złamane przez wiatr, więc i tak jest do wycięcia. Po prostu nie ma już całkiem korony, został tylko pień. Kolejna sprawa, po skończeniu pozyskiwania soku musimy koniecznie zabezpieczyć tą ranę w drzewie, czyli ja to robiłem tak, że wyciągałem tą rynienkę oraz wbijałem dopasowany kołek brzozowy. Robiłem tak wielokrotnie w wielu drzewach i nie miałem nigdy żadnego problemu, żeby mi drzewo w jakiś sposób uschło albo coś takiego. Ta rana zawsze się bardzo ładnie zabliźnia. Dużo ludzi tak samo smaruje to taką specjalną maścią taką maścią do ran w drzewach, do uszkodzeń w drzewach. Nie robiłem tego nigdy i nie było z tym żadnego, żadnego problemu. Kolejna sprawa, jaka jest efektywność? Otóż dawniej, jak pozyskiwałem, rok temu <laughs> znaczy się, To miałem mniej więcej 1,5-litrową butelkę, tam nie całą, brakowało dosłownie odrobiny na dzień, dwa razy dziennie to, znaczy na zmianę, na 12 godzin. Zmieniałem to co 12 godzin mniej więcej, więc się te 1,5 litra napełniało. Do tego kolejna sprawa jest taka, że nie powinno się pić tego soku za dużo. Nie wiem do końca dlaczego, ale niezalecane jest picie za dużych ilości soku. Myślę, że jak wypijemy ten litr dziennie, to się nic nie stanie, ale nie powinniśmy więcej. Oczywiście to też wszystko zależy od wieku. Jeszcze jedna sprawa. Otóż, dlaczego jest ten kolejny film? Bo już raz nagrywałem film o pozyskiwaniu soku z brzozy. Otóż nie byłem do końca zadowolony z jakości tamtego filmu. Mam nadzieję, że ten jest dużo lepszy. Jednak nie usuwam tamtego, zapraszam Was bardzo do zapoznania się z tamtym filmem. Możecie zobaczyć rozwój kanału. Kiedyś go raczej na pewno usunę, ale na razie tak dla porównania jeszcze, żeby było, zostawię. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do zapoznania się z moim Facebookiem, moim Instagramem. No i cześć!